Boże święty, jestem taka głodna, że zjadam konia z kopytami i stodołą.
Następnego dnia głodujące dziewczyny spotykają się w szkole. Są już bardzo głodne i zniechęcone, ale liderka grupy przekonuje je, że powinny wytrzymać.
Słuchaj, jestem taka głodna, że zjadłabym wątróbkę, a jej nienawidzę.
A, to ci przejdzie. Też tak miałam przez pierwsze dwa dni. Później już się w ogóle nie chce jeść.
Na serio dalej nie jecie?
No a to nie, już nie twoja sprawa.
Renia, Grażyna, ogarnijcie się. Myślałam, że wam przejdzie przez noc.
Ale no nie przeszło. Daj nam spokój. To jest nasza sprawa, czy jemy, czy nie. A ty się w to nie wtrącaj.
A jak wam się coś stanie?
To nam, a nie tobie. Chodź, Grażyna.
Odwal się, grubasie.
Nie zostawię dziewczyn z tobą, bo je zagłodzisz.
Lizaki, Boże, jestem głodna. Drożdżówki. Drożdżówki z czekoladą.
Marta! Jezus Maria, krew ci leci!
O Jezu, no dajcie jakąś chusteczkę, szybko!
Marta, nic ci nie jest? Proszę.
Nie, to od, tych, od, od tego smrodu. Mój organizm już nie toleruje takich toksyn.
Ciekawe, od zapachu drożdżówek ci krew z nosa leci.
A żebyś wiedziała, od smrodu. Muszę stąd iść.
I widzicie, co się dzieje?
Nic się nie dzieje.
Jezu, masz drożdżówki.
Dziewczyny, może coś kupicie?
Tak, poproszę wodę niegazowaną.
Proszę bardzo.
Mam dosyć tej wychudzonej wariatki. Ona niech sobie robi, co chce. Jak lubi, żeby jej krew z nosa leciała, to proszę bardzo, ale nie będzie w to wciągała moich przyjaciółek. Nie chcę, żeby one też się rozchorowały. Nie zostawię tego tak.
Janka nie chce już dłużej ukrywać, że koleżanki się głodzą. Postanawia powiedzieć o tym wychowawczyni. Boi się, że w końcu coś im się stanie.
Chodzi o Renię, Grażynę i Martę. One... one się głodzą.
Jak to?
No, postanowiły, że nie będą jadły tak długo, jak długo dadzą radę. Marta nie je już nawet tydzień.
Matko Boska, co one się chcą w ten sposób odchudzać?
Tak, Marta im opowiadała jakiś głupot o filozofii głodu, że głodowanie jest dobre, że jak nie będą jadły, to będą idealne i one jej słuchają.
One kompletnie zwariowały.
Marcie puściła się przed chwilą krew z nosa. To naprawdę wygląda coraz bardziej przerażająco. Dlatego pomyślałam, że muszę pani o tym powiedzieć.
Bardzo dobrze zrobiłaś, Janka, dziękuję. Ja wiem, że takie rzeczy się niestety zdarzają, ale taka głodówka jest bardzo niebezpieczna, zwłaszcza w młodym wieku. Dziewczynki narażają swoje zdrowie, a ja mam wrażenie, że one w ogóle sobie z tego nie zdają sprawy. Ja muszę coś z tym zrobić.
Licealistka Zuza chce jak najszybciej dowiedzieć się, jak zakończyła się randka Kai i Eryka. Ma nadzieję, że Eryk nadal jest jej wierny.
No i co, dzwoniłam do ciebie, ale masz cały czas wyłączony telefon. Błagam cię, powiedz, że wszystko jest w porządku, a tak bardzo się denerwuję.
Słuchajcie, możecie na chwilę wyjść? Proszę.
Kaja, proszę cię, powiedz mi, że Eryk mnie nie zdradza. Proszę cię.
No, Zuza, strasznie mi przykro, ale...
Ale, ale co no mów?
No on się ze mną przespał.
Co? Co ty mówisz? Jak to się z tobą przespał?
No normalnie. Chciałaś, żebym zaciągnęła go do łóżka, no i poszedł ze mną.
Ale jak mogłaś się z nim przespać?
No kazałaś mi.
Kazałam ci sprawdzić, czy by poszedł z tobą do łóżka, ale jak już wiedziałaś, że tak, to trzeba było przestać.
No ale wtedy nie byłoby dowodu.
Co? Dziewczyno, gdzie ty masz rozum? Proszę cię, co ty jesteś jakaś dziwka? Chodzisz z facetami do łóżka, kiedy cię koleżanka o to poprosi?
Jesteś bezczelna.
Kaja kłamie. Eryk pomógł jej w nauce i od razu pobiegł przygotowywać prezent urodzinowy dla Zuzy.
Patrzę.
Kaja oszukuje koleżankę, bo chce, żeby Zuza zerwała z Erykiem.
Mój plan wypalił idealnie. Zuza myśli, że Eryk ją zdradza na sto procent. Teraz nim na pewno zerwie. A wtedy ja będę miała swoją szansę. Może i stracę koleżankę. No ale będę miała zajebistego chłopaka.
Ty podła świnio! Nienawidzę cię, rozumiesz? Nie chcę cię znać, rozumiesz?
Ale możesz mi powiedzieć, o co ci chodzi?
Nienawidzę cię, nie!
Możesz mi powiedzieć, o, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd, możemy stąd wyjść?
Nienawidzę cię! Zostaw mnie! Nie, nie dotykaj mnie! Nie możesz mnie zostawić!
Proszę, wyjdźmy się stąd.
Możesz mnie zostawić, możesz mnie nie dotykać!
Nie, nie mogę cię zostawić, bo jest... O co ci chodzi? Wyjdźmy stąd.
Jezu, przecież, a co nie, bo się wstydzisz się przy kolegach, tak?
Nie, nie mogę.
Wstydzisz się?
Tak, wstydzę się.
Wiesz co, przestań, zostaw mnie!
Proszę się, wyjdźmy, tak? Wyjdźmy stąd. No, ale co ci zrobić?
Jak mogłaś mi to zrobić, rozumiesz? To ja cię kocham! To ja cię kocham, a ty mnie tylko w kółko zdradzasz, rozumiesz?
Co ci zrobić?
Z każdą laską zdradzasz mnie do ciebie słodką minkę, tak!
Jakie zdradzam? O czym ty mówisz w ogóle, dziewczyno?
Zdradzasz mnie, wiesz co?
Ale...
Teraz to już naprawdę przeginasz, wiesz, przynajmniej mógłbyś się przyznać!
Ale do czego ci się przyznać? O czym ty mówisz w ogóle?
Proszę cię, proszę cię, nie wciskaj mi kitu w żywe oczy, dobrze? Wiesz co, powiem ci jedno, nienawidzę cię i nie chcę cię znać, rozumiesz?
Ale, ale, ale...
Nie chcę! Wiesz, koniec z nami!
Zuza, no zaczekaj, Zuza! Zuza! A przecież ja kompletnie nie rozumiem, o co jej chodzi. Co ja jej takiego zrobiłem? Przecież od kiedy jestem z Zuzą, nie popatrzyłem nawet na jedną dziewczynę. No przecież ja kocham Zuzę.
Słyszałam, że się odchudzacie.
Wychowawczyni wezwała trzy głodujące dziewczyny na rozmowę. Chce im wybić z głowy ten głupi pomysł, ale nastolatki do niczego się nie przyznają.
To pani tak powiedział?
Słyszałam waszą rozmowę. Dziewczynki, tak nie można. Głodówka jest bardzo niebezpieczna.
Proszę pani, my jemy normalnie, a ktoś pani naopowiadał jakieś głupoty.
A ja uważam, że to nie są głupoty. Marta, przecież widzę, że ostatnio schudłaś. Czy ty dzisiaj w ogóle coś jadłaś?
Mam taką budowę ciała. Moja mama też taka jest.
Dziewczynki, przecież macie dopiero czternaście lat. I stosowanie drastycznych diet w tym wieku może się skończyć szpitalem. Przecież możecie mieć anoreksję.
Proszę panią, ja tu mam nadwagę, a nie jakąś anoreksję. Niech pani patrzy, jaki brzuch.
Ja też mam brzuch.
To na pewno ten tłuścioch na nas nakablował.
Dziewczyny podejrzewają, że to Janka doniosła o ich głodówce. Marta zamierza się na niej zemścić.
Nie jestem głodna. Może ona ma rację, to głodowanie jest głupie.
Zwariowałaś? Przecież ona jest wredna i mściwa. Naskarżyła na nas. Nie darujemy jej tego. Jeszcze nas popamięta. Zemścimy się na niej. Wymyślimy coś takiego, żeby nas popamiętała do końca życia.
No jak tam panowie po meczyku, zmęczeni?
Tymczasem Kaja dowiedziała się, że Zuza zerwała z Erykiem. Tylko ona stała jej na przeszkodzie, żeby zdobyć chłopaka. Ma nadzieję, że teraz uda jej się go poderwać.
Chemii.
Nie ma problemu, no cieszę się, że mogłem pomóc.
Co jest?
<laughs> Zuzka ze mną zerwała.
No co ty mówisz?
No, dzisiaj powiedziała mi, że ją zdradzam cały czas, no uwierzysz?
Biedaku, nie zasługujesz na takie traktowanie.
No to jej to powiedz, no.
<laughs> Ona nie jest ciebie warta.
No ale nie mów tak przecież, no.
Zostaw go, złodziejko, chcesz mi ukraść chłopaka.
Przecież to nie jest twój chłopak. Zerwałaś z nim.
Zerwałam, bo się z nim przespałaś.
Kazałaś mi.
Jakie przespałaś? O czym w ogóle ona mówi? To o czym, o czym tu jest mowa? Jak mogłaś coś takiego powiedzieć?
Twoja dziewczyna kazała mi być testerką wierności. Chciała sprawdzić, czy ją zdradzisz. No i się ze mną przespałeś.
Ale o czym ona w ogóle mówi? Ty kazałaś jej, żeby mnie przetestowała? Aż tak bardzo mi nie ufasz? A ty kolejna, że się zgodziłaś na to, tak?
Zu...
Dziewczyny, czy co jest z wami nie tak?
Zu, przecież ty od dawna nie masz dla mnie czasu, rozumiesz? Masz zawsze coś innego do roboty. W ogóle nie chcesz się ze mną spotykać. Myślisz, że ja nie wiem, że chodzi o inne laski?
Bo idiotko, szykowałem prezent dla ciebie, nie o żadne laski, nie było żadnych innych lasek.
Co, naprawdę?
No naprawdę, naprawdę, a teraz to cię już nie chcę znać.
Szykowałeś mi prezent?
Nara. I ciebie tak samo.
Eryk, ja... Eryk! Eryk, no proszę cię, no! Ty idiotko! Jezu, jesteś nienormalna, nienawidzę cię, rozumiesz?
Przecież to twoja wina, kazałaś mi.
Proszę, nie odzywaj się do mnie.
Nie no, w głowie się to nie mieści. Przecież ja kocham Zuzkę, jak ona mi taki numer mogła odwalić? Żeby nakłonić koleżankę, żeby mnie przetestowała? No przecież nie, no to jest nie do pomyślenia. I jeszcze ta druga wariatka, ona opowiadała, że się razem przespaliśmy. No przecież one są chore obydwie.
Marta z pierwszej B zdobyła zdjęcie koleżanki, która doniosła o ich głodówce i specjalną aplikacją dodała jej kilka kilogramów. Podobiznę pokrubionej Janki rozwiesiła przed szkołą na pośmiewisko innym uczniom.
Skąd ty wzięłaś? To zdjęcie było po prostu mega.
A zrobiłam jej fotę i przerobiłam. Mam taką aplikację w telefonie. Boskie, co nie?
To jest Janka?
No i dobrze. Co?
To jest Janka?
No.
Zwariowałaś?
Niby czemu?
No, nie przeginasz trochę?
To zdjęcie jest mega.
No, rewelacja.
Ej, co ty robisz? Nie!
A ty co robisz?
Ej, oddawaj to!
Weź się ogarnij, co ty sobie wyobrażasz? To ty myślisz, że wszyscy muszą wyglądać tak jak ty, jak jakiś wieszak?
Jezu! Ogarnij się może!
Może ty się ogarnij.
Janka! Twoją focie ktoś powiesił.
No niezła. Też mam taką aplikację w telefonie. I wiesz co? Mo- mogę, so- mogę tobie też zrobić sweet focie i też będziesz wyglądała jak gruby goryl.
Mhm.
No, dzień dobry, ja do pani Barbary Gruszki.
Dzień dobry.
Pół godziny później zjawia się w szkole matka Marty. Wychowawczyni Barbara Gruszka wezwała ją, gdy dowiedziała się, że córka kobiety prowadzi głodówkę i wciąga w to inne koleżanki.
Pani Aniu, z tego co wiem, to Marta od tygodnia się głodzi.
Ale głodzi? Jak to głodzi? Moja Martusia zawsze mało jadła, ale zdrowo, no przecież o to chodzi, tak?
No tak, tylko że teraz nic nie je, a w dodatku namówiła na głodówkę inne dziewczynki.
Ale kto pani to powiedział? One to pani powiedziały, że nic nie jedzą?
No nie, one mi się do tego oczywiście nie przyznały, natomiast ich koleżanka powiedziała mi o wszystkim.
No widzi pani, bo koleżanka to pewnie jakieś plotki rozpowiada, albo co gorsza chce im na złość zrobić. Ja uważam, że moja córka wie, jak się racjonalnie odżywiać. Przecież sama ją tego nauczyłam.
Ale ja codziennie widzę ją w szkole i obserwuję, że każdego dnia staje się coraz słabsza i chudsza. Ja bardzo proszę, niech pani porozmawia z córką.
No dobrze, porozmawiam, ale wydaje mi się, że pani grubo przesadza. Moja córka jest zgrabna, szczupła i o to chodzi.
Co się stało? Może... O Boże. Dobra, odsuńcie się!
Odsuńcie się.
No, zgłupiałeś!
Na, na filmie tak było.
Ale to nie jest żaden film. Marta!
Organizm Marty nie wytrzymał długotrwałej głodówki i dziewczyna straciła przytomność.
No a ty co tak stoisz? Biegnij po gruszkę i się pospiesz. Marta! Przestań to kręcić, nową sensację sobie znalazłeś!
Co tutaj się dzieje? Marta!
Martusia, Jezus Maria!
Odsuńcie się, proszę. Uderzyła się w głowę?
Martunia, dziecko moje!
Straciła przytomność, to pewnie z głodu.
Martunia, obudź się, co się dzieje?
Dzwonię po pogotowie.
Martusia!
Dziewczyny, powiedzcie mi, czy wy się głodzicie?
Martunia!
Czy Marta dlatego straciła przytomność? To jest bardzo ważne.
Dziecko, obudź się.
No, no tak, Marta już nie je osiem dni.
Proszę cię.
Dzisiaj puściła jej się krew z nosa. No, myśmy się przestraszyły, ale ona mówiła, że to nic.
Dzień dobry, ja chciałam wezwać karetkę do szkoły imienia Mickiewicza. Tak, uczennica straciła przytomność. Podobno od kilku dni nie je. Dziękuję. Rozejdźcie się.
Proszę się odsunąć.
Proszę, rozejdźcie się.
Proszę się odsunąć.
Zbiegowisko nie jest zupełnie potrzebne.
Proszę się odsunąć.
Matka Marty jest przerażona. Nie przypuszczała, że córka rzeczywiście się głodzi i że mogłaby się doprowadzić do takiego stanu.
Martuniu, dziecko.
Marta!
Uwaga. Proszę pani, pani jest mamą, tak?
Mogę, mogę z wami jechać?
Niestety nie ma pani swój samochód?
Mam.
To proszę pojechać za nami, jedziemy na ulicę Biskupińską do szpitala.
Dobrze, dobrze, ja już jadę.
Dobrze?
Pani Aniu, da pani radę prowadzić?
Dam radę, już jadę.
Proszę zadzwonić, powiedzieć, co z Martą, dobrze?
Zadzwonię, zadzwonię, oczywiście.
Koleżanki Marty zrozumiały, że tak drastyczna dieta może być bardzo niebezpieczna. Nie chcą już dłużej głodować.
Wiesz co, sorry, że tak cię potraktowałyśmy. No i za to zdjęcie.
No i w ogóle przepraszam za ten cały pomysł z tą głodówką. To było strasznie głupie. Miałaś rację.
Wiecie co, dziewczyny, ja chcę się dalej z wami przyjaźnić.
My z tobą też.
To co, koniec głodowania?
O tak.
To idziemy na pizzę?
Tak! Tak! Jezus, tak! Chodźmy!
Dobra, chodźcie. Cieszę się, że do dziewczyn dotarło, jak głupio robiły i że mnie przeprosiły. Było mi naprawdę przykro, że nie chciały się ze mną przyjaźnić i mnie wyśmiewały. Największy żal mam do Marty, ale chciałabym, żeby szybko wyzdrowiała.
Eryk! Eryk, poczekaj na mnie!
Czego ty ode mnie?
Eryk nie wybaczył Zuzie, że tak bardzo mu nie ufała. Czuje się oszukany i na razie nie wyobraża sobie, żeby nadal mogli być parą.
Zrozum, że nie masz mi nic do powiedzenia, co by mogło teraz zmienić naszą sytuację, tak?
Eryk, ale ja byłam zazdrosna, Eryk, ja byłam...
Ale ja to rozumiem. Wynajęłaś testerkę, tak? Nie ufałaś mi. Ja cię w ogóle nawet nie znam, kobieto.
Eryk, proszę cię.
Nie odzywaj się do mnie.
Eryk, ale ja cię kocham.
Nie chcę cię znać.
Tydzień później Marta Faber pojawiła się w szkole. W szpitalu wróciła do pełni zdrowia. Obiecała mamie i lekarzom, że więcej nie będzie głodować.
Hej, nie no, spoko, jedźcie. Mogę się dosiąść?
Jasne, ale... Coś się stało?
Zmiana.
A... Nie, tylko stwierdziłam, że no w sumie muszę jeść, żeby żyć, no więc no.
Bardzo dobrze.
No wreszcie to zrozumiałaś.
Więc jem.
Koniec tej chorej głodówki.
Jej.
Osiemnastoletni Mariusz boi się, że przespał się ze swoją siostrą.
Czemu nie odbierasz telefonu?
Widocznie mam jakiś powód.
Chodzi ci o łóżko, o to, że mnie przeleciałeś? To jest niemożliwe.
Jesteś moją siostrą, rozumiesz?
To nie jest mój brat, to jest mój chłopak, nie brat. Ucieknijmy stąd, nie wiem gdzie, byle gdzie, żebyśmy tylko byli razem.
A dasz mi poprowadzić auto?
Nie, nie ma szans. Pijaś alkohol, Kasia.
Proszę, proszę, proszę.
Do końca parkingu.
Maturzystka kieruje autem po pijanemu i potrąca przechodnia.
Trzymamy się wersji, że to ja prowadziłem auto, rozumiesz?
Kolega osiemnastolatki wie, kto prowadził samochód i szantażem zmusza dziewczynę do seksu.
Ja nie chcę iść do tego ale też nie chcę, żeby się wydało, że to ja najechałam na tego faceta.
Nastolatek po kryjomu nagrywa seks z dziewczyną.